Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, ciekawscy poszukiwacze w Parku Wiedzy. Czy wiecie, że niemal każdy komputer, smartfon i tablet na świecie ma w sobie pomysł sprzed kilkudziesięciu lat? To architektura von Neumanna, genialny w swojej prostocie schemat budowy komputera, który zrewolucjonizował świat. Jak wygląda ten fundament cyfrowej rewolucji? Zapraszam Was do wspólnego odkrycia. Przy stawie spotkałam Biedronkę i kota. Biedronka była przekonana, że architektura von Neumanna to specjalny styl budowania domów dla komputerów z okrągłymi oknami i drzwiami w kształcie kropek. Kot z kolei twierdził, że to tajny plan przejęcia władzy nad światem przez komputery ukryty w ich obudowach. Wyjaśniłam im, że nazwa architektura może być myląca, ale nie ma ona nic wspólnego z budownictwem ani tajnymi planami. To po prostu fundamentalny schemat organizacji wewnętrznych części komputera. W zakątku piknikowym spotkałam żabę i świnkę morską. Żaba opowiedziała, że kiedy gotuje zupę, najpierw zbiera wszystkie składniki, a potem, czytając przepis krok po kroku, dodaje je do garnka. Świnka morska dodała, że ona, rozwiązując labirynt, najpierw zapamiętuje jego mapę, a potem, poruszając się po nim, zaznacza w pamięci, które ścieżki już sprawdziła. Zgodziłam się z nimi, że to doskonałe przykłady. Architektura von Neumanna działa podobnie, przechowując w jednej wspólnej pamięci zarówno dane, czyli składniki, jak i program, czyli przepis. Pod wielkim drzewem spotkałam papugę i psa. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o architekturze von Neumanna. Papuga wyjaśniła, że jej kluczowym elementem jest wspólna pamięć dla danych i instrukcji programu. Pies dodał, że składa się ona z trzech głównych części: procesora, który wykonuje obliczenia, pamięci, która przechowuje dane, oraz programu i urządzeń wejścia-wyjścia, które pozwalają na komunikację z otoczeniem. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę, podsumowując, że ten prosty, ale genialny model stał się podstawą budowy niemal wszystkich współczesnych komputerów. Kochani badacze, dzisiaj poznaliśmy architekturę von Neumanna, fundament, na którym zbudowany jest nasz cyfrowy świat. Zrozumieliśmy, że pomysł przechowywania programu i danych w jednej pamięci był prawdziwym przełomem, który umożliwił powstanie uniwersalnych i elastycznych komputerów. Mam nadzieję, że ta wiedza pomoże Wam lepiej zrozumieć, jak działają maszyny, z których korzystamy na co dzień. Do zobaczenia w Parku Wiedzy.